Cześć, z tej strony Rick i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Let's Play Mirror's Edge. Eee, dzisiaj będziemy przechodzić chyba już czwarty poziom, tak? No to zapraszam.
You see him?
Yeah, he's heading for his car. Lieutenant Miller? I'm Faith, Kate's sister.
She never mentioned a sister.
Yeah, well, we're not the mentioning kind. She told me to find you if things went bad.
She's been arrested. And you wouldn't be the suspect seen fleeing from the crime scene, would you?
Well, now, it's difficult to recall with a gun in my face.
I know what you are.
You know it was a setup, right?
I know Kate wouldn't be capable of something like this. But my captain's asking some difficult questions, and I can't even get in to see her.
What do you know about something called Icarus?
Why?
It's mentioned on this. It was in Pope's hand. I think it's from his diary.
You took evidence.
Kate's the only family I have, Lieutenant. And blues in jail don't last long. She goes down for this, it's a death sentence.
I won't stop you. I owe that much to Kate. But there are plenty of people who'll try, and I can't stop them either. You better learn how to run.
Running is what I do best.
Ropeburn's got an office at C. Burfield International Shipping near the Riding Park subway. Should be a sign on top of the building. It'll help guide you. Look, I saw Ropeburn wrestle once. Broke some poor bastard's arm, then headbutted the ref. So if this Ropeburn really is mixed up with Pope's murder and Kate's setup, then he sure won't be a talker.
Oj tam, oj tam.
He'll be a fighter.
No to jedziemy sklepać Ropeburna. Oby. Czy, oby się udało. Ojej, oj. Niezbyt dobry początek. Chyba tutaj podążamy za czerwonym królikiem, tak? Bo już był zajęty niestety. Na górę od ściany. O, chciałem się wspiąć. Muszę na boczek.
Uuu. Tutaj chyba się da wskoczyć. Tak, powinno się dać. Teraz tam. I na górę. Chyba. O, okej. Już widzę. Lepiej się nie turlać w takich miejscach, bo chyba to na ogół nie wychodzi na dobre. Lepiej przyjąć na klatę dzielnie lekkie obrażenia. No hej. Czemu nigdy nie robisz tego, co cię proszę? Za wysoko wbiegłem chyba tej ścianie. No, teraz nie rozumiem. No ale dobra, do trzech razy sztuka, tak? <laughs> No to próbujemy inaczej. Hmm, tylko nie wiem, czy się da w ogóle inaczej. Nie wydaje mi się. <laughs> No, teraz na spokojnie. Hop. O, dobra. Teraz za bardzo się pospieszyłem. Jak zwykle zresztą, to jest na ogół powodem niepowodzeń moich. Skoczę chyba, co? I do środka. Tu mam pomarańczowy budynek. Architekci tego miasta musieli być bardzo specyficzni. Hmm.
Callahan reiterated that although a reclassification of tobacco products would be unlikely, they had not ruled out the possibility of.
Żeby budować tak, <laughs> żeby kolorować tak to wszystko. Słyszałem jakieś drzwi, czy mi się wydawało? O. W takich miejscach czasami się w inny sposób. O, nie mogę w ogóle na bok się ruszyć. No. O, okej. Okay. Nie, dzisiaj chyba znowu nie jest mój dzień. Ale to jest i tak drugie moje podejście do tego poziomu, bo pierwszy raz próbowałem nagrać. Niestety był po <laughs> wieczorze intensywnego dosyć upajania się i <laughs> tamto nagranie nie było zbyt dobre.
Toe, you know that. Yeah, well, I don't know what to tell you. I, uh, facilitated things. And I got more folks watching me than just you. And they wanted us to wrap her up all nice for those blues. Yeah, yeah, so it don't look good for you and your little gang. Take that up with them. In a few days, it'll all be over. Today's front page will be tomorrow's kitty litter. Come on, that runner won't last long.
Heh.
None of them will, right?
Się okaże.
The precious Project Icarus will be fine. Bye, bye, bye. Now don't get your panties in a bunch. Look, meet me at that new place on Reynolds Street tomorrow. four P M, okay? Don't freak, they ain't finished building it yet. All quiet once you get above street level. See you there. And don't bring any of your friends. We good? Good. Anyways, I gotta get some chow. Frame like this don't hold up itself, you know. <laughs>
No rzeczywiście, karczek to ma konkretny. Bo domyślam, że to był Ropeburn. Coś czuję, że się przeliczy.
So, Ropeburn did know something, huh? Wonder who he's meeting with. Get back here and we'll find a way to make you an uninvited guest.
W stosunku do nas przynajmniej.
Hey, look sharp. I'm getting blues heading for you. You must have triggered a silent alarm somewhere.
O, znowu będziemy uciekać.
Ass out now.
Tak dla odmiany. <laughs> Czy jest jakiś poziom, w którym nie musimy uciekać przed policją? O, no nie, sięgnę. Myślałem, że nie zasięgnę. Znaczy tutaj dam radę. A, dam radę. Okej. Okay. Już ich słychać. No ale przed siebie. Lecimy.
More blues, head for the roof. Don't forget, you're public enemy number one, Faith. To those guys, you've got meal ticket written all over you.
Ups. Za czyste te szyby. Za dużo płatów sprzątaczką. Nic nie widać. Znaczy, wszystko widać przez nie. Nie wiadomo, czy tam szyba jest, czy jej nie ma. Ktoś do mnie strzela, nawet nie widzę kto.
Don't stop. You ain't shaking them yet.
Uwierzę na słowo, że ktoś mnie goni. O, no teraz <laughs> mam dowód twardy. Ale odpuszczę sobie ich. No, ostatnio walczyliśmy z zwykłymi krawężnikami, a teraz widzę jakieś bardziej jednostki specjalne. Także raczej, no, powinna się odbić od... A nie. No dobra. Więc jeszcze raz spróbujemy. Z tymi panami się wolę nie wdawać w walkę za bardzo, jeśli nie muszę.
Bo krawężniki to krawężniki, ale jednostki jakieś specjalne to już inna sprawa. Że ciężej byłoby nam, nam się ich pozbyć. No i teraz zielony budyneczek. I winda. Zacięta. Chciałem powiedzieć, że zamaskowany kolejny loading, ale ale jednak chyba nie. Po to tak biegamy na górę, żeby potem tak na dół zjeżdżać. Szczurze, pokaż nam drogę. Proszę.
Drake's got a hideout up ahead. Head for the cranes and I'll update you when you get closer.
Wow. Mamy dostać się na tamte dźwigi? No tak, mamy.
Watch it, Faith. The Blues have a chopper incoming.
Trochę daleko. No ale poradzimy. My nie poradzimy. No, nie słuchasz się, nie słuchasz. Miała skakać, a nie spadać. Każdy poziomie helikopter. To już zaczyna się robić nudne powoli. No, jednak to. No. Prawie. O! Jednak nie dobiegłem. Nie jest zbyt kuloodporna faith.
Drake's got a hideout up ahead.
Faith.
Head for the cranes and I'll update you when you get closer.
No ale wszystkiego mieć nie można. Nie, nie, nie. <laughs> Mało brakowało. No, na szczęście obyło się bez ofiary. I na szyby, szybami wentylacyjnymi. No, tym razem nie oberwałem. Na szczęście. Nie. Błąd.
Watch it. Blues up ahead.
No i tym razem już nie.
Looks like you're gonna have to fight.
O. Czyli nie obejdzie się bez tego. No dobra. Popróbujemy. Jeden z głowy. Drugi. Chwilę poczekam, żeby mi się życie trochę odnowiło. No. Poszło, jakoś poszło.
That's the end of them, Faith. Now get going.
Tak najłatwiej chyba ich się pozbyć, rozbrajając ich, bo walcząc wręcz było ciężej. Na poprzednim razem jak próbowałem, to <laughs> w tym miejscu miałem chyba z dziesięć podejść. Także nie, mia-, nie mam czym się pochwalić za bardzo. O nie, znowu zielony. Niemożliwe. Co, kolejna działająca? Nie, tym razem działa. Najnowsze zagrożenie dla dzieci. Bieganie. <laughs> Podobanie do koloru czerwonego. Potencjalnym zagrożeniem. Tak? Nie. Jednak propaganda to propaganda. I na górze jesteśmy chyba. Wysoko, wysoko. Ale znowu nas gonią. Przynajmniej tak zakładam. Po muzyce. Taka typowa muzyka pościgowa. Żeby nie dać, <laughs> nie sprawiać wątpliwości. Znaczy muzyka raczej pościgowa w sensie perspektywy bycia ściganym <laughs> niż ścigania.
Should be some cover ahead, some scaffolding. Try and lose some of the heat in there.
Mm, o. No, porusztowania. O, to <laughs> pamiętam, że w tym miejscu też miałem małe problemy ostatnio. Ciężko mi było znaleźć dobrą trasę. No ale może tym razem mam nadzieję pójdzie trochę lepiej. Bo mniej więcej już wiem, co zrobić i co robić.
Shitload of blues in the plaza. Go higher and get yourself out of there.
Oczywiście wszędzie na nas polują. Syreny, helikopter.
W tą stronę. No, jakoś poszło. No, przy pierwszym podejściu się udało. O, do widzenia. No. Nie wyszło troszkę niestety. No, bo po lewej stronie nie mogłem po prostu biec. Myślałem, że mogę.
Chopper's got a call from its mama.
A tu nic.
It's bugging out. Not for long, I'll bet.
To będzie fajny motyw. Jeżeli mi się uda, oczywiście. No jest takie wychodzę z założenia. Jednak, że się uda. Eee... <laughs> No okej. Już myślałem, że będę musiał od nowa zaczynać. Albo do następnego checkpointu przynajmniej. Zawisła w powietrzu Faith. I przed siebie. Co to dla nas? O! <laughs> I jeszcze raz. Udało się.
Did you just do what I think you did?
No.
God damn it, girl. I just spilt my Joe all over the keyboard.
Hey, can you get a message to Miller?
No i koniec poziomu.
I need to see him again.
Sure.
No. To udało nam się nawet bez większych zgrzytów tym razem. No i dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam i zapraszam do następnego filmiku. Rick żegna się z wami.